Siemanko, witajcie w nowym filmiku. Zapraszam Was dzisiaj na vloga. Idę za ciosem, ponieważ kończę jednego vloga, zaczynam następnego i dzisiaj jest ten dzień, kiedy jadę do lekarza medycyny estetycznej na mm, wizytę kontrolną z tym moim botoksem. Nie wiem, czy Wy widzicie, jak ja tu patrzę na wprost, natomiast yy, ja nie widzę jakiegoś wielkiego efektu. I tak ta brew jest trochę domalowana tu wyżej, a mimo to mam wrażenie, że tu się niewiele podniosło. Ja nie wiem, czy w ogóle cokolwiek się podniosło. Także yy, nie jestem zawiedziona, no po prostu słuchajcie, różnie bywa, sprawdziłam i dlatego na razie tego kwasu hialuronowego nie będę robiła, bo miałam sobie tutaj, wiecie, wstrzyknąć gdzieś tu w brodę, gdzieś tu, ale wiecie co, nie wiem, jak coś mi tutaj dołoży i będę widziała efekty, to wtedy ewentualnie się zdecyduję na kwas hialuronowy. Jeśli nie, no to, no to będę tak chodziła i potem będę się zastanawiała, co z tym dalej zrobić. Jakoś tak, wiecie, wydawać tyle kasy, jak nie widać efektu, bez sensu. Czasami jest tak, że ktoś po prostu poprawia sobie urodę. U mnie to nie do końca, no ja mam jakiś <laughs> defekt i chciałam coś z tym zrobić i to wtedy nie działa. To działa tylko jak ktoś jest piękny i chce być jeszcze piękniejszy, także no, takie zabiegi. Natomiast ja w ogóle, słuchajcie, mam tutaj taką oprychę, nie wiem, czy wy to widzicie, taka tutaj zaczęła mi się robić. Jest w ogóle bardzo gorąco na zewnątrz, ja jestem trochę osłabiona, nie wiem w sumie od czego, ale w nocy też nie spałam, oglądałam wczoraj do północy Obecność. Ja już to oglądałam sto razy, ale znowu mi się zachciało, bo zapomniałam o tym, jak w ogóle co tam było w tej pierwszej części. Kurde, straszne. I tak doczekałam do prawie północy i poszłam spać, no bo mówię, nie wstanę potem rano o szóstej i zostawiłam sobie końcówkę. Włączyłam nagrywanie, dzisiaj o, obejrzę. Natomiast nie wiem, czy wiecie, ale niedługo w kinach będzie trójka, także superancko. Ja uwielbiam ten horror, także nie mogę się doczekać. Wiem, że teraz chyba jest Ciche Miejsce dwa? To się tak nazywa ten horror? Ja byłam na jedynce i takie dziwne, takie, można było się wystraszyć, ale jakoś taki to nie jest chyba horror do końca, jaki, typ horroru, jaki ja lubię, także nie wiem, czy pójdę, może zobaczę. W każdym razie, słuchajcie, nie wiem, czy powiedziałam, upały są u nas dalej i ja jestem w takiej koszuli lnianej, kiedyś ją kupiłam w Zarze na promocji, ale to już kilka lat temu. Mam też shorty, założę klapki i tak właśnie będę jechała. Natomiast dlaczego ja się w ogóle z wami łączę teraz? Bo czytałam dzisiaj wasze komentarze, mam takie znowu opóźnienie w odpisywaniu, ale czytam i pomału odpisuję i kilka z was zapytało mnie o wizytę u trychologa, ponieważ ja gdzieś tam wam wspomniałam o tym i mogę wam w sumie pokrótce o tym opowiedzieć, bo to jest dość istotne, dlatego że mm, ja, słuchajcie, ze skórą głowy mam problem od wielu lat w zasadzie i czasami jest tak, że y, jest lepiej, czasami jest gorzej, ale jak mnie oglądacie od dłuższego czasu, to ja już wam nieraz mówiłam, że mam taki problem, że nawet jak umyję głowę, to często już po kilku godzinach, no może po kilku godzinach nie, ale już wieczorem ta skóra głowy jest taka nieświeża. Nie włosy, skóra głowy.
Generalnie zawsze było tak, że ja mam głowę co drugi dzień. Ja też fakt jest taki, że ja nigdy nie miałam takich długich włosów. One są tutaj długie z przodu, ale z tyłu są jeszcze dłuższe, bo ja mam tak ścięte, wiecie, o tak, więc ten tył jest jeszcze tyle dłuższy, więc one są już naprawdę długie. Są też bardzo gęste, cienkie, ale gęste. I jak wiecie, ja dostałam skierowanie od lekarza do dermatologa. Jeszcze, kurde, się nie zapisałam, zapomniałam, właśnie teraz mi się przypomniało, ale żeby przeczekać ten czas do tej wizyty u dermatologa, bo ja nie wiem, czy to będzie w tym miesiącu, czy to będzie w ogóle w grudniu przyszłego roku, nie wiem. Postanowiłam iść do trychologa. Trycholog nie jest lekarzem, no ale zajmuje się skórą głowy i włosami, więc pomyślałam sobie, że na przeczekanie skorzystam. I przy okazji dowiem się, co się dzieje z tą skórą głowy. I słuchajcie, no poszłam, wizyta trwała jakieś dwadzieścia minut. Pani zbadała mi skórę takim, e, takim mikroskopem. Okazało się, że mam łojotokowe zapalenie skóry głowy. Wiecie, mm, i mam jeszcze nawet ranki na głowie takie małe, ta skóra się łuszczy, w ogóle łojotokowe zapalenie skóry często prowadzi do łysienia, dlatego że zapychają się Wam te mieszki włosowe, czy tam cebulki, czy tam co, ja już nie wiem tam dokładnie, jak to, jaki to jest cały proces, ale te włosy wtedy Wam wypadają i nie chcą odrastać. Ja na szczęście mam tych włosów mnóstwo, tych nowych na całej głowie, więc to jest pół biedy, <laughs> chyba łysienie mi nie grozi odpukać. Ale ogólnie nie wiem w ogóle, skąd to dziadostwo się wzięło. Właśnie to powoduje to, że te włosy są takie nieświeże. Ja często ich nawet domyć nie mogę. Szoruję, szoruję, szoruję i słuchajcie, nie mogę ich domyć. Ja na przykład teraz, jak wsadzę sobie tutaj ręce, słuchajcie, na potylicy, bo tu mam najwięcej włosów, ja mam tu gorącą głowę, dlatego Wam ostatnio mówiłam o ścięciu. Ja uwielbiam te długie włosy, ale nie wiem, czy to nie będzie dobre dla właśnie tej skóry głowy, żeby je trochę ściąć, odżywić przy okazji ten ogon i e, przerzedzić trochę, bo one są teraz tak praktycznie ścięte, wiecie, na prosto, w sensie po długości i strasznie mi ciężko, słuchajcie, ten tył jest tak ciężki, że nie wiem, no muszę się zastanowić. Natomiast ta pani ogólnie powiedziała, że to może być spowodowane, no stres, wiadomo, ale też może być tarczyca i żebym zbadała sobie tarczycę. Przepisała, znaczy przepisała, dała mi szampon za sto złotych, który używam od dwóch tygodni i to jest taki, jak, taki szampon, który ma mocno oczyszczać tą skórę głowy i właśnie zapobiegać gromadzeniu się tych bakterii, tego wszystkiego. No wiecie, jak macie tłuste, jest tłuste środowisko, to tego dziadostwa tam jest dużo. No to jest obrzydliwe, ale tak jest. Widzicie, człowiek dba o skórę głowy, o włosy, a takie coś się nagle skądś zrobi. I mm, dała mi ten szampon i ja nim myję i nie widzę w ogóle rezultatów. Myję najpierw zwykłym, codziennie myję głowę. Dzisiaj akurat myłam rano, ostatnio myłam codziennie wieczorem. Myję najpierw zwykłym szamponem jakimś bez S L S-ów, bez dziadostwa, potem drugi raz myję właśnie tym specjalistycznym.
Tym albo tym moim Vichy do łupieżu tłustego. Zostawiam na pięć minut ten szampon, spłukuję. Słuchajcie, i wtedy macie tak tępe włosy, że na ręki nie włożycie. Po prostu coś strasznego. Na układ oczywiście nakładam na długość odżywkę, wszystko jest fajnie, a te włosy i tak się przetłuszczają. Nie widzę w ogóle żadnego jakby... Mogę Wam go pokazać, ale nie wiem, czy to jest w ogóle sens, bo to nie jest nic fajnego ten szampon, przynajmniej nie dla mnie. Opinie ma genialne w internecie, ale wydaje mi się, że dwa tygodnie to już jest taki czas, że powinnam zauważyć różnicę, a ja mam wrażenie, że jest jeszcze gorzej. No i od razu w ogóle, słuchajcie, ta pani chciała mnie zapisać na zabiegi. To jest w ogóle zadziwiające, że dla ludzi wydać sto pięćdziesiąt tygodniowo to jest takie, wiecie, ona mówi, że to są zabiegi oczyszczające i powinnam zrobić od czterech do ośmiu. Średnio raz na tydzień się robi te zabiegi. Ona się nawet nie zapytała, czy ja chcę je zrobić, po prostu chciała mi zapisać. Ja mówię, lampka mi się zapaliła, mówię, wie pani co, bo wiecie, to jest, trycholog to jest trochę jak kosmetyczka, może nawet jest kosmetyczka, nie wiem, nie, nie mam pojęcia. W każdym razie, czy to jest też, się robi, wiecie, studia kosmetyczne, ja nie, ja nie wiem, kosmetologię, nie mam pojęcia. W każdym razie to jest trochę tak, że mm, mi się lampka zapaliła i stwierdziłam, że no nie, no bez przesady, wiem już co mi jest, muszę zrobić badania na tarczycę, na razie będę wspomagała się tym szamponem i pójdę do dermatologa docelowo, więc no nie będę się zapisywała, tym bardziej, że wszystkie zabiegi, jak coś już zaczynacie, karetka jedzie, jak już coś zaczynacie robić, czy botoks, czy nie wiem, kwas jakiś, yy, cokolwiek, zabiegi u kosmetyczki, to raczej powinno się to gdzieś tam kontynuować, nie? I jak pomyślałam sobie, że jak ona mi to zacznie robić, to skończy się na tym, że ja będę znowu jakby się uzależnię od tego i będę musiała chodzić, więc lampka mi się, wiecie, zaświeciła, powiedziałam nie, dziękuję, wyszłam i... No i wtedy zadzwoniłam do lekarza ogólnego i dała mi to skierowanie do dermatologa, do którego się jeszcze nie zapisałam. Jeśli chodzi o moje wyniki badań, to ja już mam wszystkie, mam komplet. Dzisiaj przyszła, przyszła, odebrałam resztę. I powiem Wam tak, jeśli chodzi o cukier, tak jak Wam mówiłam, mam mega podwyższony. Mocz nie wiem, nie umiem odczytać, natomiast morfologia i tarczyca, ja Wam powiem szczerze, że dla mnie to tutaj jest, są wzorowe wyniki, to jest w ogóle, jestem wszędzie pomiędzy, jeżeli chodzi i o tarczycę, i o całą morfologię. Żelazo mam tylko, o przepraszam, żelazo mam poniżej normy, ale cała reszta jest po prostu, słuchajcie, zdrowa jak koń. Nie wiem, w ogóle nie wiem, co to teraz w takim razie będzie. No może na pewno, słuchajcie, to zmęczenie, sucha skóra i tak dalej, to, ja, to jest spowodowane podwyższonym cukrem i e, za niskim żelazem, także to muszę na pewno gdzieś tam wyrównać, ale to już pójdę do lekarza oczywiście. E, natomiast jeśli chodzi o skórę głowy, to teraz już w ogóle nie wiem, co się dzieje, także czekam na wizytę do dermatologa, jak pójdę i będę już coś wiedziała, to też Wam dam znać. E, I tyle. Także słuchajcie, to chciałam Wam powiedzieć. W zasadzie yy, nie wiem, czy mogę Was zachęcić, żebyście poszły do trychologa. No z jednej strony mogłam pewnie też iść do dermatologa, może prywatnie, nie wiem, wiecie co, tak mam tego trychologa tu pod nosem, więc po prostu spontanicznie poszłam, bo już nie mogłam z tą skórą głowy wytrzymać. No i co, zapłaciłam prawie dwie stówy, no bo wizyta plus szampon i dalej mam to samo, więc nie wiem.
Zobaczymy, co to będzie. W każdym razie, słuchajcie, ja teraz będę uciekała, bo już jest piąta, a jeszcze szybko chcę sobie coś zjeść i, i się zapakować. Jadę i odezwę się do Was albo dzisiaj, albo jutro. Zobaczę, o której w sumie wrócę, ale wydaje mi się, że koło dwudziestej to, to może w sumie jeszcze dzisiaj. I mamy środę rano. Przychodzę do Was dosłownie na sekundkę, ponieważ muszę już wychodzić do pracy. Cały czas kicham, bo alergia mi się uaktywniła na maksa w ostatnich dniach. Mam też spięte spinkami tak włosy, ale ja to zaraz zdejmę, tylko to jest chwilowe, bo słuchajcie, jest mi tak bardzo gorąco, a ja suszyłam głowę i też nie mogę na razie tych włosów spiąć, bo jak je zepnę, no to one się odgniotą tak brzydko, więc muszę poczekać teraz przynajmniej z godzinę i tak łazić z tymi włosami. Spinki oczywiście jak będę wychodziła też sobie zaraz zepnę, tylko na razie wziąłam, żeby te włosy mi nie leciały na twarz. Słuchajcie, jeśli chodzi o wczorajszą wizytę, to y, tam w ogóle jest ruchu tej pani doktor, tam były chyba cztery panie siedziały, czy trzy, mm, ale one były za mną, one po prostu już przyszły wcześniej, natomiast w ogóle, wiecie, bo jak byłam pierwsza, to nikogo nie było, także byłam trochę w szoku, no ale jednak dużo kobiet korzysta z y, jakichś tam zabiegów medycyny estetycznej. No i właśnie, jeśli chodzi o mnie, no to pani powiedziała, że faktycznie botoks bardzo słabo sobie z tym poradził. Delikatnie mam tu uniesione, bo tutaj też miałam, wiecie, bo ja miałam całą tą stronę, znaczy ona jest cała opadnięta, natomiast widzi, że tutaj się podniosła brew z przodu, natomiast tutaj te mięśnie są tak słabe, że ten botoks, botoks niestety no nie dał sobie rady i dołożyła mi w dwóch miejscach, tu i tu. Za trzy tygodnie czy tam za dwa mam znowu kontrol, pojadę. I też rozmawiałyśmy o tym kwasie, bo ona powiedziała, że te mięśnie już są tak słabe, że prawdopodobnie ten botoks już tego może nie ruszyć, ewentualnie delikatnie, no bo już teraz są tak mówicie, no dołożone, więc może delikatnie to się ruszy, ale generalnie powiedziała, że prawdopodobnie to jest też do, e, do chirurga plastycznego, że to już ona jakby tutaj no nie jest w stanie nic zrobić. Rozmawiałyśmy też o tym kwasie hialuronowym, bo wiecie co, ja tak nie wiem, yy, znaczy nie zdecydowałam się póki co jeszcze, ale jak będę jechała za trzy tygodnie na tą kontrolę, to nie wiem, czy sobie raz nie zrobię tego, bo muszę to przemyśleć. Ogólnie yy, jakoś tak nie przeszkadza mi ta strona twarzy, no ja widzę, że ona jest trochę inna, ale to też jakby trochę tak, wiecie co, można jakby po, mm, poradzić sobie bronzerem, wiecie, światło tutaj, bronzer, rozświetlacz i tak dalej, to to też trochę inaczej wygląda, to też nie jest nie wiadomo jaka dysproporcja i asymetria, wiecie o co chodzi. Ale tak się zastanawiam, no to jest do przemyślenia, natomiast no powiedziała mi szczerze, że y, myślała, że trochę bardziej to ruszy ta powieka, ale jednak, y, no jednak nie, to porażenie było dość mocne, ten stan zapalny i te mięśnie są za słabe, żeby generalnie zaczęły, one jakby pracują, no bo ja podnoszę brew do góry, zamykam oko, więc tam jakieś mięśnie są, ale to wszystko, co jest tu naokoło, jest po prostu za słabe, także dobra, no to wszystko już w zasadzie wiemy, więc yy, ja się dziwiłam, wiecie, trochę, znaczy zdziwiłam, dlatego że czasami mi się wydawało, że dziewczyny jak chodzą do takich, właśnie robią botoksy, jakieś tam inne zabiegi, to potem albo te brwi mają tak wysoko uniesione, albo coś, ale to jest właśnie wtedy, kiedy ktoś ładnie wygląda, a chce jeszcze ładniej wyglądać.
No, a jak ktoś ma problem i chce coś z tym zrobić, no to już widzicie, tak <laughs> no, nie zawsze zadziała. Ale dobra, no na razie, słuchajcie, temat kończymy, zobaczymy, czy za te trzy tygodnie pojadę tam, znaczy pojadę na pewno na kontrol, ale czy będę coś robiła, to jeszcze póki co nie wiem, dam Wam na pewno znać. I coś Wam jeszcze chciałam powiedzieć, poczekajcie, ja muszę w ogóle wychodzić, bo jest za piętnaście ósma, nos mnie tak swędzi, dlatego cały czas go dotykam. I pokażę Wam może, co mam na twarzy, ponieważ dzisiaj dla odmiany nałożyłam sobie tołpę, ten krem B B. Chciałam skończyć ten mój krem B B z Bell i Lumen C C, ale wiecie co, jest tak gorąco, że chciałam coś lżejszego, a to jest taki w sumie, można powiedzieć, że jak zwykły krem ten produkt, dlatego że on bardzo w minimalnym stopniu wyrównuje kolory, tego barwnika ma bardzo mało i nałożony na serum faktycznie daje uczucie nawilżenia. Na samą skórę, taką wiecie, po toniku nie polecam nakładać, bo może trochę ściągać, bo znaczy w zależności jaką macie skórę. No ja mam suchą, więc no niestety on musi być nałożony na jakiś inny produkt nawilżający. I teraz póki co ta skóra fajnie, czuję takie nawilżenie, jakby taka mokra była wręcz, nie wiem, takie, takie fajne uczucie. Zobaczymy, jak on się utrzyma. Krycie, tak jak powiedziałam, prawie zerowe, ale to tutaj nie o to chodzi w zasadzie. Tam delikatnie wyrównał ten koloryt i ja sobie tylko korektora nałożyłam w te moje miejsca pod okiem, tu koło nosa, trochę na brodzie i mi to wystarcza, także kiedyś Wam postaram się zrobić, ja Wam mówiłam, że zrobię test, ale no widzicie, no zapomniałam w ogóle, nie chciałam go na razie używać i tak dzisiaj spontanicznie go użyłam, ale może w kolejnym wtedy filmiku pokażę Wam, jak wygląda skóra przed i po. Nie wiem, czy zobaczycie jakąś wielką różnicę, ale pokażę Wam. I też jeszcze jeden produkt, który zdenkowałam dzisiaj, to jest taki stary, przeterminowany balsam. Znalazłam go w szafie i postanowiłam go użyć na nogi. Z A A Opal, rozświetlający balsam do ciała z opalizującymi drobinka, drobinkami. Muszę Wam powiedzieć, że nogi zdecydowanie lepiej wyglądają, jak nałożycie właśnie coś z drobinkami, bo jak macie, każdy prawie ma jakieś siniaki, celulit, żyły, cokolwiek widoczne, to jednak tego typu produkty powodują, że to wszystko światłość tak ładnie odbija, że te nogi od razu lepiej wyglądają, w ogóle skóra lepiej wygląda. Także no ten był fajny, on się bardzo szybko wchłaniał i użyła, używałam go przez cały tydzień. I muszę zdecydowanie iść do Rossmanna kupić nowy, ponieważ no nie mam już innego takiego, mam tylko jakiś zwykły, chyba że jakiegoś rozświetlacza do niego dam, ale nie wiem, czy to taki efekt będzie, jaki bym chciała. W każdym razie polecam Wam, jeżeli macie problem z Waszymi nogami, <laughs> także coś jest z nimi nie tak, tak w Waszym mniemaniu oczywiście, to kupcie sobie balsam z drobinkami i od razu zobaczycie efekt, jak te nogi będą lepiej wyglądały. Także dobra, słuchajcie, ja teraz uciekam i jeszcze się z Wami połączę, jak, jak wrócę z pracy. Mamy piątek, ja właśnie wróciłam z pracy i zaraz w sumie się przebiorę i chyba pójdę na balkon poprzesadzać moją trawę pampasową, bo jakiś czas temu kupiłam i chyba ze trzy tygodnie temu albo z miesiąc temu i czas najwyższy ją przesadzić. Kupiłam takie większe doniczki i, yy, i ziemię, także chyba zrobię to dzisiaj, bo dzisiaj tak nigdzie nie wychodzę. Dzisiaj mam też w planie obejrzeć Obecność dwa. Ostatnio jedynka leciała w telewizji, to obejrzałam. Dawno tego nie widziałam i muszę Wam powiedzieć, że to jest naprawdę straszny film. Dzisiaj chcę obejrzeć Obecność dwa, dlatego że jutro idę na trójkę, także w kolejnym vlogu na pewno Wam opowiem co i jak, ale przychodzę do Was z tematem włosowym, dlatego że Ostatnio Wam mówiłam, że chcę iść do fryzjera, dlatego że mam problem ze skórą głowy i tak pomyślałam sobie, że skrócę te włosy, odświeżę, w sensie kolor, troszeczkę rozjaśnię, żeby ta brzydka poświata mi zeszła. Chociaż teraz tak tego nie widać, słuchajcie, od kiedy użyłam tą czerwoną odżywkę z Joanny, to mam wrażenie, że te włosy bardzo ładnie wyglądają, ale mimo to uważam, że przyda im się jakieś rozjaśnienie delikatne, żeby ten kolor był taki bardziej czysty, bo teraz nakładam farbę na farbę tak naprawdę i gdzieś tam ta zieleń ciągle wychodzi. Na chwilę zniweluję ją tą odżywką i za chwilę znowu ona już ma takie mi, gdzieś tam takie gdzieniegdzie pasemka zielone. Generalnie te włosy nie wyglądają źle, ale tak jak mówię, ta zieleń zawsze gdzieś tam będzie wychodziła, także taki był plan, żeby iść do fryzjera i właśnie sobie delikatnie rozjaśnić i też ściachać te, te włosy, ale wiecie co? Rozważyłam wszystkie za i przeciw i starałam się sobie w głowie ułożyć, jak ostatnio wyglądały moje fizy-, wizyty u fryzjera. I to nie jest tak, że ja byłam niezadowolona, ale też nie, nie, jakby miałam wrażenie, że nie zawsze wychodzi mi to, co bym chciała. I stwierdziłam, że jeszcze tym razem zaryzykuję i zrobię coś w domu sama. Jak wiecie, ja kiedyś często kombinowałam, potem był taki czas, że chodziłam tylko do fryzjera z różnym skutkiem. Czasami bywało lepiej, czasami gorzej. Często jest tak, najczęściej chyba, że nie zrozumiemy się z fryzjerem, bo jednak pojęcie na przykład o kolorze jest zupełnie inne. My mamy, a inne mają fryzjerzy, także czasami fryzjerzy coś sami od siebie chcą zrobić i tak wiecie, zawsze coś, nie? I tak pomyślałam sobie, że przeczekam jeszcze z tym ścięciem i zrobię sobie w domu sama dekoloryzację. Jak mnie oglądacie od dłuższego czasu, to wiecie właśnie, że kiedyś robiłam kilkakrotnie dekoloryzację. W Rossmannach, niektórych, nie wszystkich, jest taki dekoloryzator, który się nazywa, jak się nie mylę, Colorless. Tam są chyba trzy rodzaje. I ja go kiedyś używałam i on jest prosty w użyciu, dlatego że mieszacie składniki tak naprawdę, nakładacie na suche włosy, przeważnie na suche. To nie jest rozjaśniacz, więc on wam jakby odrostu nie powinien ruszyć, jak macie naturalny na przykład odrost, tylko powinien wyciągnąć pigment z, w, z tych włosów farbowanych. Więc nakładacie, trzymacie na tych włosach i chyba, no w zależności jaki ro-, dekoloryzator, tam po dwudziestu czy trzydziestu minutach musicie bardzo dobrze ten pigment wypłukać, ale tak na maksa, przez kilkanaście minut szorować tą głowę, bo jeżeli tego nie zrobicie, to prawdopodobnie następnego dnia wróci wam wasz kolor włosów, także robota będzie głupiego, więc y, trzeba jakby dokładnie czytać też ulotkę, bo no jednak to jest, wiecie, to jest już e, dość inwazyjny zabieg, dlatego że no dekoloryzator niby mówią, dużo osób pisze, że ten nie niszczy, ten nie niszczy, tamten. No jednak on trochę musi, no słuchajcie, jeżeli on ma wam wyczyścić włosy i wyciągnąć z nich te barwniki, które na przykład macie po paru latach farbowania na jakiś kolor, no to to jest niemożliwe, żeby on nie niszczył. No ja przynajmniej w takie rzeczy nie wierzę, ale pokażę wam teraz, na co się zdecydowałam. Nie chciałam kupować już tego Colorless, bo stwierdziłam, że spróbuję coś, o czym już czytałam od kilku miesięcy i ciągle ktoś pisał gdzieś, że o jaki ten dekoloryzator jest super, jak on pięknie rozjaśnia włosy, że wystarczy jedno opakowanie. I słuchajcie, zdecydowałam się go w końcu kupić na Allegro.
I tak on się nazywa. To jest dekoloryzator, który jest tani jak barszcz, bo on kosztuje, słuchajcie, dwadzieścia chyba cztery złote. Ma tylko dwie tubki, więc też jest yy, prostszy niż ten Colorless w użyciu, dlatego że tamten miał jakieś chyba A, B, C, D i tam trzeba było po kolei to wszystko jakoś tam mieszać i używać. A tu macie dwie tubki, które łączycie ze sobą, nakładacie na włosy, trzymacie chyba dwadzieścia minut, jeszcze zaraz przeczytam ulotkę do końca. Nakładacie oczywiście jakiś czepek, żeby to się lepiej przyjęło i po dwudziestu do trzydziestu minutach, w zależności jak te wasze włosy będą wam się y, rozjaśniały, jak ten barwnik będzie z nich wychodził, to wtedy musicie właśnie porządnie umyć i, i tyle. Także ja wam zrobię takie przebitki, jak wyglądają moje włosy w pomieszczeniu, chociaż w pomieszczeniu to widzicie, ale, no ale zrobię taki osobny filmik z tym, bo to może być dość ciekawe doświadczenie, bo tutaj w ogóle moje włosy wyglądają takie ciemne, a one, słuchajcie, naprawdę nie są ciemne. Zrobię przebitki właśnie jak też wyjdę na dwór, żeby to było dobrze widoczne, żeby ktoś nie pomyślał, że ja czarne włosy rozjaśniam, bo absolutnie to nie jest, zobaczcie, to nie jest w ogóle, patrzcie, jakie one są jasne. I one są takie na całej długości. Także zrobię takie przebitki i mam nadzieję, że ten filmik będzie też dla kogoś przydatny, bo w sumie od zawsze, od kiedy nagrywam filmiki włosowe, to z myślą, że one się po prostu komuś przydadzą. Wiadomo, że z farbami jest różnie, każdemu może to inaczej wyjść, ale jakieś tam pojęcie zawsze można mieć, nie? Co z tego wychodzi. Także yy, zobaczymy. Jestem, słuchajcie, mega zajarana, że to zrobię jutro, bo tak mi się zachciało innego koloru i to nie jest tak, że mm, ja chciałam mieć ten brąz. Ja wam mówiłam, że chcę, żeby te włosy odpoczęły, chcę ten brąz, ale kurde, nie wiedziałam, że takie coś mi wyjdzie, że one będą znowu jakieś takie dziwne, miały właśnie tą poświatę dziwną i chciałabym w sumie, żeby one troszeczkę zeszły do takiego blondu, bo góry zawsze będę miała ciemniejszą, tak czy siak odrosty sobie przyciemnię, ale chciałabym, żeby po długości one były takie właśnie bardziej rozświetlone jeszcze. Przyciemnić, przyciemnić można zawsze, także spróbuję. I też myślałam, żeby od razu nałożyć farbę, ale, bo tak myślałam, że się robi, ale wiecie co? Czytałam sobie dzisiaj jeszcze opinię i dziewczyny piszą, żeby właśnie wypłukać ten barwnik, następnego dnia znowu wyszorować te włosy, jeszcze wypłukać ten barwnik i dopiero ewentualnie wtedy nakładać farbę, więc ja się chyba wstrzy-, wstrzymam i nie będę jutro nic nakładała, dopiero w niedzielę albo w poniedziałek. Ja mam poniedziałek wolny, bo jadę na drugą szczepionkę i wtedy ewentualnie będę miała czas, będę chciała też wam haul nagrać, także yy, chyba wtedy to zrobię. Także słuchajcie, to już jest wszystko. Mam nadzieję, że ten filmik wam się podobał. Zacznę nagrywać jutro albo pojutrze właśnie kolejnego ho-, kolejnego haula, kolejnego vloga. Chociaż właśnie nie wiem, czy ten filmik włosowy to zrobić w ramach takiego vloga, może w sumie i tak. No, także słuchajcie, dzięki wielkie za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Cześć!